Właśnie w tym momencie weszliśmy do naszej łazienki i ten, kto ostatni z niej wyjdzie, wygrywa 500 zł. Sporo siana.
Sporo siana. Siedzę i się nie ruszam.
Będzie ciekawie. Przed wejściem do łazienki mamy stół z przeróżnymi przedmiotami, które mogą ułatwiać nam przetrwanie. A żeby je zdobyć, będziemy musieli wykonywać przeróżne zadania znajdujące się na kole fortuny. Tym kołem będziemy kręcić sobie co 20 minut.
Psy też się zaliczają?
No, one mogą wychodzić i wchodzić.
No ale one siedzą z nami.
No to jak będą siedzieć dłużej, to kupimy im 500 zł w karmie.
Dobra. Kiper, wygramy to razem.
Mówiłeś do Rico.
A, Rico, <laughs> sorry.
Na sam start ze stolika możemy wziąć dwie rzeczy.
Okej. Dostałam właśnie SMS-a.
Oprócz telefonu i laptopa. Te rzeczy są na wyjątkową okazję.
Aha. Aha. Co to?
Koperta. W niej może być nagroda albo kara.
Mogę wziąć?
No możesz.
Dobra, to biorę. I biorę sobie Scrabble.
Okej. Ja natomiast, widzowie, wezmę według mnie najważniejszą rzecz, czyli wodę, bo to jest podstawa, trzeba pić.
Chłopie, wody tu mamy pod dostatkiem.
No ale będziesz piła kranówę?
Będę jak trzeba będzie, to będę piła.
Okej. I do tego jakaś przekąseczka.
No oczywiście, że tak. Ja wiedziałam, że ty weźmiesz jedzenie.
Ja jestem nastawiony, że przetrwam tutaj 3-4 dni. Nie wiem jak ty.
A Wigilię spędzamy tutaj w łazience?
Wigilię spędzamy w łazience, dokładnie tak, bo my to nagrywamy przed Wigilią. I swoją drogą challenge zaczęliśmy równo o 20, no bo chcę, żebyśmy co najmniej przeżyli tą jedną noc. Jak nie 3 albo 4.
Ja jestem przygotowana, że tu będę siedzieć do nowego roku.
Dobra, ja idę tutaj.
Okej.
To jest moja strefa. Oddzielamy się od przeciwnika.
Aha.
I problem z głowy.
Dobra, to ja sobie pogram w Scrabble. Gdzie są słówka? Literki?
Braliśmy jakiś tytuł do jakiegoś odcinka.
Reklamacja! Ja chcę Rummikub.
Jak wygrasz papier, kamień, nożyce, to możesz mieć Rummikub.
No super.
Przegrałaś. W pierwszych 20 minutach niestety nasi dwaj kudłaci zawodnicy się już wysypali.
Rico przegrał. No, Skipper twardo stoi, patrzy, ale nie wyjdzie.
Po prostu zleniwy mu się nie chce biec. O.
O! Przegrał też. Skipper! Zejdź z brata. Oho! A można wziąć telefon? Mówię, że nie można.
No właśnie wyjątkiem jest kręcenie i ustawienie timera na nowo. Jakby na ten moment musimy brać telefon, nie? No bo jakby wiesz, dużego koła fortuny niestety widzowie byśmy tu nie zmieścili, mimo że je mamy. To kto kręci pierwszy?
To weź ty.
Na tym kole fortuny są nagrody, są kary, ale są też wyzwania między nami, czyli ja mogę na przykład wylosować rywalizację między nami, nie?
Okej.
Kręcimy! Uwaga, uwaga! Stój do następnego kręcenia. Na początku jest to łatwe.
Dobra, to ja zasiadam.
A co z tą kopertą?
No właśnie, nie wiem, czy chcę ją otwierać teraz, czy nie. Otwieramy?
No otwieraj. No niestety ja wiem, co w niej jest. Tylko tyle powiem, także cieszę się, że ty ją wybrałeś, bo ja wiem, co w niej jest.
Nagroda! Możesz zamówić pizzę! Ja nie mam telefonu.
Nie no, możesz zamówić, możesz wziąć telefon i zamówić.
Okej, dobra.
Tylko z dostawą będzie problem, ale ten problem też rozwiązałem. Ale
Zamów pizzę, mogę zamówić dla siebie, a do ciebie nie muszę.
pizzę nie jest określone. Zamów jedną pizzę, dwie pizze, trzy pizze, 10, to już jest pizz, ale 4 pizze. Zamów mi też? Pamiętaj, Że wojna między nami może się odbić czkawką dla ciebie później.
Czym może się odbić?
Czkawką.
Ej, dawno nie miałam czkawki.
Być może najwyższa pora.
Zastanowię się. Zobaczcie, jak przyjdzie jedzonko.
W tym czasie, jak Ola zamawia jedzenie, możecie zostawić lajka, bo na 40 tysięcy lajków nagrywamy kolejny odcinek tego typu.
Ale to wtedy już w nowym domu.
I zasubskrybujcie koniecznie kanał, żeby żaden content was nie omijał. W tym roku lecimy po 2... A, jeszcze nie w tym roku. W przyszłym roku lecimy po 2 miliony i wy tylko z naszą pomocą możecie to udać.
I mój też możecie zasubskrybować.
Tak, Oli też ewentualnie. Zamówiłaś mi pizzę?
<laughs> Ty jesteś normalny?
Tak czy nie?
Nie.
No. Mam nadzieję.
No. Powiedziałam, że nie. <laughs>
<laughs> Nie zrobię tego, za bardzo się boję o mój związek.
I to tak jak ostatnio nagrywałeś pranka, że mnie zdradzasz i widzowie w komentarzach pisali. To jest chyba jedyny związek, w którym wiem na 100%, że to się nie stanie. <laughs>
Oho, ha, mogę usiąść.
Nie zwracajcie uwagi na nich, kręcimy. Czyli co, że ty kręcisz teraz?
Tak.
Okej, to kręć.
Widzowie, to jest takie 50-50. Z jednej strony mogę trafić coś fajnego, z drugiej strony mogę dostać jakieś dziwne zadanie. Zobaczmy. Możesz wyjść na 15 minut i robić co chcesz.
To mam nadzieję, że pizza nie przyjdzie w tym czasie.
Wtedy zjem obie! O ile zamówiłeś dwie. Jak nie, to zjem jedną.
Nie, nie, widzowie, ja muszę dbać o mój związek. Kuźwa, tymczasem Paweł. Nie mówię! Walić cię, Ola! No, wyjdź stąd już.
Idę sobie.
Odpocznę sobie od ciebie.
15 minut, czas, start.
Zjem mu trochę. Zostawiłem bez opieki. Wezmę jeszcze łyka.
Jak już dostałem darmowe wyjście i mogę robić wszystko, na przykład korzystać z telefonu, to chciałem wam pokazać świetną grę, jaką jest Match Masters, która jest partnerem dzisiejszego filmu. Od kiedy ją poznałem, to regularnie gram czy to solo, czy też ze znajomymi i uważam, że jest naprawdę godna polecenia. W grze zdobywamy punkty, łącząc ze sobą symbole, a dodatkowo mamy boostery, które robią ciekawe kombinacje podczas grania. Możemy rywalizować przeciwko graczom z całego świata, a oprócz grania przeciwko komuś mamy też wiele trybów solo. W taki tryb sobie właśnie teraz zagramy, a w sumie to wejdziemy w eventy. Weźmiemy sobie jeden z tych, które są aktualnie dostępne, na przykład Scorelli. Klikamy graj, po czym wybieramy booster. Ogólnie moim ulubionym boosterem jest El Magneto, aczkolwiek do trybów solo uważam, że ośmiorniczka jest dużo lepsza, dlatego bierzemy ośmiorniczkę i lecimy. Naszym zadaniem w tych trybach jest zdobycie jak największej ilości punktów w określonych ruchach bądź czasie. Tutaj mamy akurat określone i to, i to. Natomiast każdy osiągnięty punkt kontrolny zapewnia epicką nagrodę i odświeża licznik ruchów. Jeżeli uda nam się dotrzeć na sam szczyt, to możemy zdobyć mnóstwo boosterów. Oho, a ja właśnie mogę użyć moją ośmiorniczkę i patrzcie teraz, jaką magię ona tutaj robi. Oprócz tego, że nam niszczy wiele, to stawia nam pionki, które w momencie, gdy zbijamy, to nam dodatkowo zdobywają punkty. Także w trybach solo serio polecam ośmiorniczkę. Zdobyłem właśnie próg 250 punktów, odświeżyły mi się ruchy i teraz możemy lecieć dalej. A wy za to możecie lecieć do linku w opisie, bo stamtąd można pobrać za darmo Match Masters, bądź też możecie zeskanować kod QR, który widzicie tutaj w rogu ekranu. I dodatkowo pobierając je właśnie stąd dostaniecie za darmo świąteczną piniatę z wieloma niesamowitymi prezentami w środku. A jak zdobędziecie co najmniej 1000 trofeów, to będziecie mogli dołączyć do mojej drużyny, która nazywa się Jaworki. Ale spieszcie się, bo jest tylko 50 wyjątkowych miejsc w naszej drużynie. Wszystko wiecie, ja sobie gram dalej.
Wracasz?
Za 10 sekund mija 15 minut, nie?
Nie jedzesz mi pizzy.
No niestety pizza nie doszła. Coś tak uśmiechasz?
Uśmiecham się do ciebie.
Coś zrobiłaś?
Nie.
Okej. Kręć. A teraz ja kręcę!
Teraz ty kręcisz znowu.
<laughs>
<laughs> Trzecie kręcenie.
Trafisz do celu, zgarniasz rzecz. Czyli będę mógł wziąć rzecz ze stołu.
Okej, spoko.
O, i właśnie przed Maksiu.
Hello, cutie pie.
Idealnie wszedłeś, stary. Weź kamerę. Ja muszę trafić tam do celu, tam do tej butelki. Staj za tą butelką i nagraj.
Jak to się działa?
Nie wiem, jeszcze z tego nie korzystałem. Wiem, że mam 3 strzały.
Co jest?
To ma silnik.
Ja mogę spróbować.
Zbiłem!
Nie zrobiłeś. Maxie, możesz raz, jak chcę spróbować.
Nie, może ci się trafi to na kole fortuny, to wtedy spróbujesz.
No dobra. Gdzie jest to jedzenie? Jestem tak głodna! Bardzo głodna.
Zaraz powinno być już.
Co tam, Maksiu, u ciebie?
Skończyłem Ratcheta i Clanka na konsoli.
Ile godzin zajmuje przejście tej gry?
Co ci tam wychodzi?
Z 30?
Nie, 12.
Tak.
Max 3 dni temu dostał konsolę.
No, Maksiu dostał konsolę na święta od nas i cały czas gra.
Ej, 12 godzin w 3 dni to nie jest dużo.
Co jeszcze oprócz tego? UFC?
W UFC mam jeszcze 8 godzin przegrane. 20 godzin w 3 dni na konsoli to nie jest aż tak dużo.
72 godziny, 20 godzin, nie jest dużo.
Z czego jeszcze spał?
Dobra, czekamy na to jedzenie, mam nadzieję, że przyjdzie do następnego kręcenia. Co to jest?
Nie wiem. Wzięły takie nic stamtąd, przecież ja nie lubię takich rzeczy. Ja bym zjadła, a ty co, ty chcesz? O!
Pizza! Co masz dwie?
Jedna jest. Przecież wiesz, że dbam o ten brzuszek.
Zamówiłeś?
Zamówiłam.
Dziękuję. Nawet jak mi zjadłeś rurkę, to się nie gniewam.
No chyba was to będzie takie proste.
Ej, no Maksiu!
Co?
Stary, mnie dasz jedzenia? Teraz do niego rzucę tym.
No nie no, poczekaj, bo on ma nasze jedzenie dalej.
O, dobra. Ja bo jestem tak głodna, że ja po to jedzenie zaraz wyjdę.
Co on robi?
Nic, nic. Olcia?
A sosik ten?
A tak, sos już przynosi.
No, fajnie, trzeba było wziąć na przykład mojego tatę do tego odcinka, a nie Maxa, który będzie robił challenge.
Który?
A co mamy zrobić, żeby dostać tamte? On sam nie wie. Ej, nie wyjadaj mojej pizzy!
Ty masz z szynką?
Nie.
A brałem z szynką, ale jak się tak wtrąciłaś, to zjem kawałek twojej.
Być.
A co z resztą pizzy?
Już wiem obiad. No chyba, że któryś z was wyjdzie, żeby się najeść.
My tu siedzimy nieco ponad godzinę, także jeszcze chill.
Przykro mi.
Zadzwonię później po tatę, żeby nam przywiózł jakieś jedzenie. Będziesz chciał na PlayStation jakąś grę. Zobaczmy, tacy dobrzy, kupujemy mu PlayStation na święta, gry.
A on takie rzeczy.
A on takie rzeczy, wyjazd mu jeszcze kupujemy. O! Wyjazd! Będziesz biegł za autem, a nie kurde jechał z nami.
Patrz, kupuję je.
Na razie.
Zostawię kurtkę North Face'a.
Jest więcej warta niż te dwie pizze bez kitu.
Sprzedamy to. I że może te dwie pizze opłacało się przyjechać Uberem tutaj?
No na Ubera w dwie strony wyda więcej. Musimy mu oddać, ale mu nie oddamy. Po co wróciłeś?
Bo za bardzo pada i tak ich nie przetransportuję. Deszcz pada, przemokłaby ta pizza i jakby była niezjadliwa wtedy.
No.
Ile już tak godzinę siedzicie?
No tak, z godzinę 15.
Kto się czuje bardziej zdeterminowany do wygranej?
Ja będę tu siedział 4 dni, ja tu Sylwester spędzam.
Ja też.
Ale patrzcie, w sumie możecie się myć. Jak sobie ogarniecie żarcie, to macie wszystko.
No.
Nie no, jest klasa generalnie, nie?
Tutaj macie jakiś ten, możecie się poczuć jak na dworze byście byli.
Tak właśnie Ola dba o nasze kwiaty.
Ej, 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 przepraszam bardzo. Przez przypadek zagadałeś mnie i psiknęłam do tego zamiast wodą, to płynem do mycia szyb.
Niesamowite.
A mogę ja w tej chwili dołączyć do challenge'u?
Możesz, ale do wygrania będzie 7,50 jak wygrasz dla ciebie.
W sumie worth. A sraliście już przy sobie, czy jeszcze nie? W sensie chodzi mi, że teraz, nie ogólnie.
Jeszcze nie. Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Dobrze, moi drodzy, ja trzymam za was kciuki i uciekam. Pa, pa.
Max wyszedł i akurat nam się czas kończy tutaj w tym momencie. Twoja kolej. Telefon na 15 minut, jeżeli odpowiesz na pytanie przeciwnika. Z uwagi na to, że zamówiłaś mi pizzę, zadam ci proste pytanie. Jak po rzymsku napisałabyś liczbę 29?
X, X i X.
Dobrze.
To było proste pytanie. Dziękuję.
Proszę.
Przynajmniej teraz będę mogła pograć albo coś porobić i się nie nudzić. Chcesz mi dać łyka wody?
A mogę razem z tobą poglądać TikToka na przykład?
Mogę.
O, no i klasa, to masz. Takie wymiany to ja lubię.
Muszę odłożyć telefon.
Tak, znaczy ogólnie miałaś go na 15 minut, to używaliśmy 20.
No ale zanim zakręciliśmy i tak dalej, to no.
W sumie tak, no zaliczmy to, jest git. Rywalizacja rurowa o laptopa na godzinę.
Co?
To jest chyba najciekawsze zadanie, jakie jest w tym filmie. Z uwagi na to, że jesteśmy w łazience, to postanowiłem dodać zadania z nią związane. W końcu rur w łazience mamy od groma. I to nie jest jedyne takie zadanie. Kobiety spędzają najwięcej czasu w łazience na malowaniu, więc jest też zadanie z kreatywnym makijażem, gdzie będę musiał malować własną twarz. Ale to zobaczcie w dalszej części filmu, o ile oczywiście się wylosuje. O tego jeszcze nie wiemy. O twój worek.
Dziękuję. I co mamy z tych róż stworzyć?
W tym worku mamy tyle samo rur. Ten, kto pierwszy stworzy rurociąg, przez który przepłynie woda i nie wycieknie, wygrywa. Wiadomo, jak połączysz sobie, nie wiem, tą rurę z tą rurą i ci tu przecieknie, no to zaliczamy to. Chodzi o to, że nie możesz zostawić takiej rury, przez którą spłynie woda.
Okej.
Wiesz, o co chodzi?
Okej.
Czas start.
Dobra, a jak ja mam je wbijać tu?
No je trzeba wkładać.
No ale jak one nie pasują, to co?
Wkładasz.
A, jest, dobra. Ej, to się ciężko wkłada.
Pamiętaj, że woda musi ściec od góry do dołu, nie?
A to jest kto pierwszy?
Kto pierwszy?
Jak ja mam połączyć tą grubą z tą małą?
No ja znalazłem na to patent.
A, ale stąd może ciec woda.
No z góry musi, skądś musi zacząć ciec woda.
Tak, no właśnie. Dobra, dobra, dobra.
Pamiętaj, że woda cieknie w dół, nie? To tak ci podpowiem.
Wiem, też o tym teraz pomyślałam.
Psy nam kibicują generalnie, nie?
Tak.
Oni muszą patrzeć na wszystko, co my robimy. Ogólnie mieliśmy taki element i ewidentnie to było kupione jako łącznik do rur, bo bez tego nie mieliśmy opcji wykorzystać wszystkich elementów, bo to łączyło nam dwa różne rozmiary rur. Aczkolwiek ten, kto robił zakupy, myślał, że to jest łącznik, a to tak naprawdę nie był łącznik, tylko jakaś końcówka, przez którą będzie ciekła woda. Dlatego jak to będzie przeciekało, to zaliczamy cały rurociąg. Tam jedna rura.
Tak, tak, tak. I tak.
Koniec? Ja bym skończył przed tobą, ale mi została jedna rura. I musiałem rozbierać, bo tak to też mam prawie całość, zobacz.
Okej.
Dobra, gdzie chcesz wlać wodę?
Tu. Kuba, weź skipera stąd. I to jest ciężkie.
Bo ci się woda musi aż tu uzbierać, żeby tu dolecieć.
No. To cieknie przez ten łącznik.
No dobra, okej. A oprócz tego łącznika cieknie od dołu?
Tak.
Ten łącznik jest badziewny po prostu.
No.
Taki jakby korek to jest chyba bardziej w sumie niż łącznik.
No ale ty to też użyłeś jako łącznik.
Tak, zaliczamy ci to jako łącznik.
Dobra, okej. Czyli co? Zaliczyłam.
Wygrałaś!
Co wygrałam?
Nie pamiętam, musimy sprawdzić.
Co wygrałam?
Laptopa na godzinę.
Oho! To serial obejrzę?
To ja z tego nie skorzystam.
No nie.
Proszę?
Dziękuję. Dałeś mi rozładowanego MacBooka.
Nie mamy kabla.
Tak, fajnie sobie użyłam MacBooka przez godzinę.
Na pocieszenie możesz zakręcić.
Mam ciebie rozbawić, a ty mnie, tak? W sensie to jest taka rywalizacja znowu.
Tak. Rywalizacja, no.
Okej.
A co do MacBooka zrobimy tak, że po prostu jak ktoś będzie miał z nas wyjście, to przyniesie ci kabel i wtedy będziemy liczyć czas.
I ja wtedy godzinę, okej.
Przepraszam. Tak, bo serio nie wiedziałem jakby, nie? No i się uśmiechnąłem.
To nie było śmiechnięcie, to było zaśmianie się. Ty się zaśmiałeś.
No mogę to zaliczyć, no. To była najgłupsza przegrana ever. Podśmiechiwanie się, no.
O właśnie. Podśmiechujesz się ze mnie? O ty małpo. I poduszka. O, będę miała laptopika później, będę miała kocyk. Teraz...
O ile ktoś z nas wyjdzie. A chciałbym tylko dodać, że kręcimy do 24 tylko i wyłącznie. No bo wiecie, nie będziemy kręcić całą noc. A jest aktualnie 22:06, także zostało nam tylko 5 kręceń. Daj mi też. Nikt nie powiedział, że nie możemy korzystać z rzeczy w łazience, nie? Ej, no ty jedno, ja jedno. Ty masz i tak jedno pod sobą.
Jest to drugie, jest to drugie.
Jedno masz pod sobą. Nie no, daj mi to.
Ja sobie to wezmę. Ej, teraz można iść spać.
Oh.
I przyjemnie tu.
No ogólnie spoko się tu leży. O.
O.
Czas. Uwaga, uwaga, kręcimy. O kurde.
Co? O, wow.
Szybka pobudka to będzie, będę miał pełno energii.
Ale w ciuchach?
Nie no, bez.
Nago?
Aha.
Dobra, ja może tu posprzątam trochę, co?
Ogarniemy tu, weźmiemy to jedzenie i widzimy się zaraz w prysznicu. Zimne. Z włosami?
No całe.
Tu muszę się umyć jeszcze mydłem. A mi się skurczył, w sensie brzuch. To dobrze też wpływa na metabolizm.
No.
Liczone?
Tak.
To przerobiliśmy, o.
Teraz ja kręcę?
Pewnie widać moją dupę gdzieś w odbiciu 100%.
Na 100%. Wielka jest taka, że ją widać na pewno. Siedź na kiblu przez godzinę. No jest spoko w sumie.
Ja to robię na co dzień, dla mnie to by było S.
Tak, no to prawda. Ważne, że mogę siedzieć, gdybym musiała stać na przykład, nie wiem, na jednej nodze albo po prostu stać przez godzinę, to mogłoby być ciężkie i męczące, takie, wiecie, że no nie chciałoby mi się, ale siedzieć? Lajtowo.
3 kręcenia po prostu musisz przelecieć.
Aha. A usiądź tu do mnie, a nie tylko pod tym prysznicem siedzisz.
Poczekaj, tylko przeczyszczę sobie miejsce spania. Ej, ale siedzimy tu już prawie 3 godziny i nie nudzę się.
No ja też nie, tylko po prostu ogólnie jestem zmęczona po dzisiejszym dniu, nie? Zaczęliśmy to późno nagrywać, a tak naprawdę ja od rana cały czas coś robię i jestem taka trochę przemęczona, nie?
On za to nie jest.
Nie.
To jest dowód na to, że nieważne gdzie, ważne z kim. O.
Ej, a co jak będę miała zadanie takie, że muszę zejść z kibelka?
No to zrobię się potem najwyżej.
Okej.
Gorzej jak mi się trafi sieć na kiblu i będę musiał usiąść na tobie. Liczę, że teraz dostanę jakieś przedmioty i wezmę nam Rummikub, bo serio jest nuda.
Przed chwilą Paweł mówił, że mu się nie nudzi. <laughs>
Ha, ha, siedź se tutaj.
A ty co robisz?
Ja wychodzę na 15 minut.
Idziesz się położyć na kanapę?
Nie, idę do kompa, ale pocieszę cię. Przyniosę ci kabel do MacBooka.
Jej, dziękuję. Ej, wiesz, że nigdy tak długo nie siedziałam na kiblu?
To jest twój pierwszy raz?
Tak.
Tu kładę kabel.
A co ja mam z nim zrobić? Weź mi to podłącz.
Za 15 minut. No więc ja sobie przez 15 minut komputeruję, widzowie. Wracam do ciebie.
Zdążyłam policzyć wszystkie pieprzyki na nogach.
Ile?
Nie pamiętam.
Tak na pocieszenie za 3 minuty już będziesz tu siedziała 40 minut.
Fajnie.
Mogę ci odpalić, jak chcesz MacBooka i go postawić tutaj.
Tak, albo nie możesz mi go dać, bo muszę zamówić uchwyty do drzwi do mojego biura.
Okej. Ty, ale psy się uspokoiły, zobacz jak mnie nie było teraz.
Pora do spania.
Trzymaj mnie.
Dzięki, Niuniak.
2 sekundy do budzika masz kręcić. Ktoś tu będzie happy.
To poproszę wodę.
I...
Chciałam wziąć kocyk. <laughs> Ale dobra, nie będzie rami. Chociaż nie no, mam teraz laptopa przez godzinę.
No jak chcesz, nie musisz brać tego Rummikub. Pamiętaj, że zostało ostatnie kręcenie dzisiaj.
Na tym.
Już tylko.
Widzowie, jesteśmy przed przeprowadzką i mamy kilka ostatnich rzeczy do zamówienia, typu na przykład zastawa stołowa, kubki i na przykład uchwyty do mebli i tak dalej, więc chyba po prostu wolę to poogarniać niż grać w Rummikub. Sorry, Paweł.
Spoko, ja sobie posiedzę.
Dziękuję.
Spoko. To kocyk ci kładę, nie wiem, tu. Dobra widzowie, to ja jej popomagam. I widzimy się za 20 minut na ostatnim kręceniu. Ogólnie tak siedzimy, siedzimy, rozkminiamy rzeczy do domu i zmuliło mnie fest.
No, ja też ogólnie jestem zmulona już, no.
A i chciałbym ci podziękować w ogóle za to, że tak wspólnie działamy. Że jak masz telefon, to ze mną korzystasz, jak masz laptopa, to ze mną korzystasz.
No, spoko.
Ja myślałam, że tak ogólnie mi dziękujesz, wiesz, że o, że wspólnie nagrywamy, że ten...
Dziękuję, że jesteś, tak, w ogóle te sprawy, wiesz co chodzi.
No właśnie.
Kręcę. Ostatnie kręcenie dzisiaj, widzowie.
Ej, już koniec?
No i potem survival nocny. Nie możesz wychodzić poza prysznic.
Ty idziesz spać.
Tak, i to jest do następnego kręcenia, czyli do rana.
Ej, bez kitu! Chodź! Nie możesz siku, nic nie możesz.
Ale lipa, mi się chciało srać.
Ej, nie zrobiłbyś kupy przy mnie.
Ty byś nie wytrzymała w łazience, jak ja robił kupę. No dobra, to ja do następnego kręcenia wchodzę. A i ty już możesz zejść z kibla, wiesz o tym, nie?
Ale dobrze mi się tu siedzi.
W ogóle psy chyba sobie leżą w łóżku.
Chyba tak. O, ja też już się kładę. Biorę poduchę.
Ty będziesz musiała zgasić światło.
Gdzie?
No z łazienki.
No tylko tutaj. Ja już odkładam laptopa, bo i tak już nic nie obejrzę w 20 minut. Zobacz, jak skiper się położył.
Tak? No on jest zmęczony. Idziemy spać już?
On nie wie, co się dzieje, tak. Tak, jestem zmęczona. O.
O, będzie nam trochę świecić światło z kuchni, bo nie ma kto zgasić tego światła. Coś czuję, że się wysypiesz w nocy.
Że co zrobię? Wyśpię się? Tak, wyśpię się, no.
Wysypiesz, pójdziesz do łóżka.
No, wyśpię się, no.
No dobra, to co?
Dobranoc, kocham cię.
Dobranoc, ja ciebie też. Widzimy się rano, od 8 zaczynamy kręcić. Ola, musisz wyjść, bo nie zrobię przy tobie kupy.
Czego? Czemu ty siedzisz na kiblu?
Bo mi się srać chciało, to usiadłem przecież, jesteśmy w łazience.
Ale ty miałeś iść pod prysznicem.
No faktycznie.
To rano. Ale ty już się wysrałeś?
Jeszcze nie, bo nie mogę zrobić, bo jesteś.
Czy mam wyjść?
No, tylko chyba ja przegrałem, nie? Jak usiadłem na kiblu.
No jakie zrobiłeś zadania? Nie wiem.
Obudziłem się i chciał srać.
Nie mogę patrzeć na ciebie, jak ty siedzisz na kiblu.
No to wyjdź.
Czyli ty wygrałeś?
Nie.
Ja wygrałam?
Ty wygrałaś, ale wyjdź.
Dobra, papa.
Dam ci 500 rano.
Dobra. Wygrałam pójście do łóżka. Która jest godzina? 4:28.
O kurde, to... I tak pospaliśmy, a nie czuję się źle spając na tej ziemi.
Dobranoc.
Dobra, nieważne, dobranoc.
Dobranoc.
O. To by było na tyle. Nie zapomnijcie pobrać Match Masters z mojego linku w opisie bądź z kodu QR, a dostaniecie świąteczną piniatę z niesamowitymi prezentami. I przypominam, że jak zbierzecie 1000 pucharków, to będziecie mogli dołączyć do mojej drużyny Jaworki. I pamiętajcie, że jest tylko 50 miejsc. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się niebawem. Pa, pa.